O skali i randze międzynarodowych targów transportu i logistyki Translogistica świadczyła ostatnia, 10. edycja. Wystawa gościła 400 wystawców oraz ponad 10 tysięcy uczestników z 67 państw. 45% ekspozycji to firmy zarejestrowane za granicą. Dominowały firmy małe i średnie, co jest odzwierciedleniem struktury globalnego transportu. Oprócz przewoźników, firm logistycznych i spedycyjnych, wśród wystawców znalazły się organizacje i stowarzyszenia, takie jak Klub Polskiego Truckera.
Chcemy poprawić jakość pracy kierowców, chcemy poprawić bezpieczeństwo kierowców oraz bezpieczeństwo i higienę pracy kierowców.
Przewoźnicy zajrzą na każde stoisko, odwiedzą każde tego typu stowarzyszenie, aby znaleźć dobrych kierowców. Młodzi są bardziej otwarci na nowe technologie. Od tego nie ma odwrotu, a postęp technologiczny trwa.
Pewnie gdyby w połowie XIX wieku zapytać dorożkarzy, co będzie w przyszłości, to by odpowiedzieli, że będą większe konie. Tymczasem nikt nie przewidział, że będą samochody początkowo napędzane na parę, później na silniki spalinowe. I ja sądzę, że za jakieś 10-15 lat możemy być zaskoczeni. Nie wiem, wodze fantazji tutaj puszczę, może jakimiś mikroreaktorami termojądrowymi.
Kto wie, miniaturyzacja w informatyce uczyniła ogromny postęp i każdy z nas ma w kieszeni smartfona. Może niewiele większe będą reaktory atomowe w ciężarówkach. Tankowane raz na 25 lat, o ogromnej mocy i ciche. Czemu nie? Pewnie pierwszą taką ciężarówkę zobaczymy na targach takich jak Translogistica w połowie XXI wieku.